Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać bardzo szybkie danie, które naprawdę bardzo dużo ludzi lubi. To jest, czy to będzie spaghetti. Ja już mam z mięsa spaghetti bolognese zrobione, a dzisiaj chciałabym zrobić na kiełbasie. Mam tutaj kiełbasy, dwa pętka, podlaska kiełbaska i tutaj, proszę zobaczyć, wkroję ją. Chcę pokazać tylko właśnie, że w takich drobniutkich kawałkach kroimy. Najpierw paski, a później taką kosteczkę. Ja tutaj mam jeszcze szynkę taką surową, dołożę, ale jeżeli ktoś nie ma, to wystarczy tylko na samej kiełbasie. Będzie bardzo dobrze smakowało. Ja tutaj mam tą właśnie szynkę i to tutaj się już będzie smażyło. Już przyrządzę, przykryję, żeby ono się dusiło. To wtedy włączam już wodę na makaron i w tym czasie gotuję makaron, tarkuję sobie ser żółty do podsypania, ponieważ, tak jak już mówiłam, jest to bardzo szybkie danie i bardzo smaczne. Zwłaszcza dla tych z Państwa, którzy lubicie um, kiełbasę, bo dla tych, co nie jedzą kiełbasy, nie lubią kiełbasy, to naprawdę spaghetti jest dobre, można zjeść, a nawet odłożyć kiełbasę na bok, jak za dużo będzie. I teraz ta kiełbasa się ładnie tutaj smaży. I dopiero jak się kiełbasa usmaży ładnie, zarumieni się dość dobrze, dopiero dajemy cebulę, nie odwrotnie, bo wam się cebula szybko smaży, zesmaży, może się spalić, będzie brązowa, a to już wtedy będzie nie za bardzo dobry smak. Proszę zobaczyć, kiełbasa się tutaj ładnie już rumieni. Zwiększymy troszeczkę. Jeszcze nie dałam żadnego tłuszczu, ponieważ kiełbasa jest dosyć tłusta, ta szynka, można dać boczku, jak się ma troszeczkę, żeby lepszy smak uzyskać.
Ale na pewno dam ze trzy łyżki oliwy. Ja do takich rzeczy daję właśnie oliwę, gdzie się nie wyczuwa. Tak ogólnie to, jak mówiłam, nie za bardzo lubię oliwę, ale nieraz trzeba dać. I tutaj mam czosnek, który mogę już tutaj wcisnąć sobie w międzyczasie, kiedy się ta kiełbasa smaży. Takie trzy grube, duże ząbki czosnku muszą być. I wrzucamy teraz już cebulę, żeby nam się czosnek nie przepalił. Nie, nie przywarł, nie przypalił. No to zobaczę, jak to szybciutko idzie. Jak się ta cebula zeszkli, dajemy dwie puszki pomidorów. I zaczynamy wtedy już przyprawiać solą, czyli około pół łyżki soli musi być przynajmniej na początek. Ja to odkręcę. Płaska łyżka pieprzu musi być. Ja wszystko na oko. Papryka ostra, jedna trzecia łyżeczki może powiemy. Jedna trzecia łyżeczki, żebyście wiedzieli. On nie może być tak długo przyprawiony. Musi mieć trochę szybka. Tutaj mam tą moją czubrycę zmieszaną z ziołowym pieprzem. Tam też taką jedną łyżeczkę. Daję tutaj tymianku, około pół łyżeczki. I cały czas trzeba mieszać, żeby nam tutaj nie przywarło, nie spaliło się. Jak zobaczycie, że już jest rumiane, ta cebulka się zeszkliła. Tak, ja teraz patrzę, dajemy dwie puszki pomidorów. To są już pomidory takie w kawałkach, one są najlepsze. Teraz zmniejszamy troszeczkę, o połowę, można powiedzieć, i dajemy soli, płaską łyżeczkę. I będziemy musieli później doprawiać oczywiście. I oregano koniecznie. Oregano też możemy dać łyżeczkę.
I na koniec dajemy świeżej bazylii i już będzie ten sos gotowy, można powiedzieć. A więc naprawdę bardzo, bardzo szybkie danie. I teraz, kiedy to możemy jeszcze, teraz możemy jeszcze troszeczkę to spróbować, jak to smakuje. Mm. Dość ostre. Tu można dać jeszcze soli troszeczkę. I trzeba koniecznie dać z pół łyżeczki cukru. I tutaj mam świeżą bazylię. Wrzucę parę listków, a resztę zostawię do ozdoby na talerzu. Pokażę Państwu, jak to wygląda. Pięknie, bardzo ładnie pachnie. Proszę zobaczyć, jak szybko jest zrobione to danie. W jednym kawałku pokazałam Państwu bez żadnego wycinania. Teraz nastawiam wodę już na makaron. Makaron się gotuje, sos już będzie gotowy. Dam jeszcze z łyżkę oliwy, bo mi się wydaje, że jest jakby taki troszeczkę jakby mało tłusty. Nie żartuję, ale musi być troszeczkę tłusty czy tłuszczu, ponieważ lepiej smakuje, tak jak w bigosie. Zobaczcie, ile bigos też kapusta wsiąka tłuszczu, przypraw. A więc damy tutaj jeszcze troszeczkę tej bazylii, a resztę zostawię do e, przyprawienia. Jeszcze możemy dosypać tymianku. Już troszeczkę dałam. Będzie jeszcze smaczniejsze. I już teraz próbuję to doprawiać. I już można będzie zaraz jeść. Ja do gotowania makaronu nie daję nigdy oleju. Tak mi ktoś powiedział, nie dawaj oleju, dopiero jak się ugotuje, odcedzić i leciutko polać oliwą albo olejem. Wtedy najlepiej smakuje. I ja tak robię, ale tak jak mówię, to niekoniecznie każdy musi wiedzieć, co mu bardziej smakuje. Ktoś powiedział, żeby tej wody troszeczkę dać z gotowanego makaronu. Może to lepkość, może jeszcze jakiś inny lepszy smak jest. A więc ja daję. Jeżeli nie macie na przykład oliwy, no to wiadomo, że trzeba zastąpić olejem. I niech się tak jeszcze pogotuje. Spróbujemy teraz makaron już. Jeszcze zostały ze trzy minuty, ale proszę w makaronach zawsze sprawdzać, czy nie jest twardy, czy nie jest za miękki. I teraz proszę zobaczyć, makaron już jest odcedzony. Dajemy łyżkę oleju albo oliwy, ale że ja nie lubię oliwy za bardzo tak właśnie, to tutaj leję olejem. Do środka może być, tam gdzie na przykład nie wyczuwam jej, to jak najbardziej.
Mieszamy to teraz ładnie. Również sos pomidorowy jest na moim kanale. Jak macie Państwo sobie, możecie samym makaronem posypać parmezanem, serem albo goudą, kto jak sobie życzy. Też bardzo fajnie smakuje. Sosik oczywiście, proszę zobaczyć, tak wygląda. Myślę, że bardzo ładnie, naprawdę bardzo fajnie smakuje. Teraz mam taką tutaj cangę, czy takie ekstra do makaronu. Nałożymy tutaj taką jedną porcję. I teraz polejemy tym sosem z kiełbasy. Też pokażę Państwu, jak to wygląda. Bardzo ładnie pachnie, naprawdę bardzo apetyczne. I też smakuje, naprawdę, nie to, że tam zachwalam, ale naprawdę. I tutaj sypiemy goudą do dekoracji troszeczkę bazylii i taki listeczek z boku. Nie chce się. Proszę zobaczyć. Tak wygląda to spaghetti z kiełbasy. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia i możliwe, że do zobaczenia na moim kanale.